Cześć, witajcie, z tej strony Marcinho i zapraszam Was na kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na mapie Brzozówka, co chyba już ci, co troszeczkę bardziej kanał ogarniają, to widzą na pierwszy rzut oka po gospodarstwie. No i cóż, no nikt by się pewnie nie spodziewał, że to znowu będę ja na tym kanale. No i tak w sumie troszeczkę obsuwę tutaj mam z nagrywaniem, powiem szczerze, tak więc nie wiem, jak to wszystko dzisiaj wyjdzie z racji tego, że u sąsiadów w bloku jest remont i tak naprawdę od 3 dni zbierałem się z tym, żeby coś tutaj ponagrywać. A niestety za każdym razem jak się rozkładałem ze stanowiskiem, to pech chciał, że ktoś coś zaczynał w bloku tutaj wiercić, borować. A jak wiecie, mikrofon to dosyć wszystko mocno jednak zbiera, zwiera, zwał jak zwał. Czekajcie, kurde, za duży brzuch, nie umiem się przecisnąć. Tak więc jest to wszystko, troszeczkę mamy plecy z tematem. Dobra, ja palę siuntkę. Czekajcie, tutaj drzwi trzeba zamknąć, żeby wyjechać. Tak w sumie nie bardzo miałem pomysł dzisiaj na ten odcinek, co tutaj właściwie powinienem robić, bo tak początkowo myślałem, czekajcie, no, biegi na szosowe. Dobra, trójeczka, wyjeżdżamy. A tak sobie dach może otworzę. Tak więc wracając do mojego wywodu, tak początkowo myślałem, żeby zrobić odcinek z siewu i uprawy na dwa ciągniki, ale jeszcze tak nie do końca ogarniam tutaj courseplaya. Znowu lusterka mi migają, muszę się tym zająć w końcu. Nie do końca ogarniam tam courseplaya i te sprawy jeszcze, żeby zrobić akcję na dwa ciągniki, tak więc pomyślałem, że akurat jest jesień, mogę sobie zrobić oprysk na rzepak na przykład, na rzepaku, na wieś RSM-em, bo też jeszcze takiej akcji tutaj nie było. Tak więc zaraz wam pokażę, co i jak tam sobie wymyśliłem. Czekajcie, tylko najpierw siuntkę zatankuję, co prawda nie będziemy spuszczać paliwa z tego tutaj oto tyra, bo nie po to kupowałem zbiornik z paliwem. Dobra, zamykamy. Tak więc już jesteśmy zatankowani, tak więc podjeżdżamy pod garaż. Przy okazji pokażę wam tutaj nową inwestycję na gospodarstwie. W zasadzie to dwie, bo wymieniłem jedną z autosanek D47. Nie wiem, czy teraz za głośno nie mam tutaj dźwięków w grze ustawionych. To zaraz się że się w postprodukcji obrobi. Czekajcie, otworzymy garaż. Tak więc tak, cóż się zmieniło? No tutaj w garażu z jelonkiem wcześniej stała pronarka. Pronarka teraz stoi sobie tam w tym długim garażu. Razem z autosanką, jedną autosankę sprzedałem D47, a w to miejsce kupiłem sobie D55, bo stwierdziłem, że po prostu jedna większa przyczepa nam się tutaj przyda na gospodarstwie. Prawdopodobnie na razie będzie sobie latać tutaj z 10-14 Ursusem. Tak więc taki na razie mam plan. No i zainwestowałem, pojawił się tutaj taki zbiornik na RSM. Kolega 750 Ti Modding mi załatwił, tak więc jest duża szansa, że zobaczycie go na ModHubie. Więc w końcu mam gdzie trzymać RSM-a, tak więc już koniec z mauserami, duperelami, teraz już będzie wszystko ładnie tutaj przelewane do zbiorników. Myślę, że to będzie dużo praktyczniejsze rozwiązanie. Czekajcie, nagrywanie tutaj wszystko widzę, że działa. No tak troszeczkę dzisiaj w nieogarze nagrałem w ogóle tak, jakbym zamulał bardziej niż zwykle, to od razu z góry sorry, ale jestem po nocnej zmianie. Pracuję na nocne zmiany w tym tygodniu, tak więc troszeczkę już czasu i przestrzeni nie ogarniam. I po prostu czasami już jestem taki, jest końcówka tygodnia, tak więc już mam takiego muła bardziej niż zwykle, tak więc tutaj od razu z góry sorki. Czekajcie, muszę sobie tutaj podjechać. O, ładnie sobie podcofniemy. Tak, podoba mi się rozkładanie w tym opryskiwaczu do załadunku. Rozkładanie polega na tym, że tylko schodek się tutaj nie opuszcza się ten rozładniacz, nic, żadna klapa się nie otwiera, tylko opuszcza się schodek i to jest cała filozofia. Oj, dobra, może ja wam pokażę od razu, jak ten zestawik sobie tutaj wygląda. 60 jest prawie na ukończeniu. Myślę, że gdzieś tam w tym tygodniu albo przyszłym, pewnie raczej przyszłym, zrobię jakąś taką małą prezentację, coś takiego tego ciągnika, jak on tam sobie wygląda. Co umie, co wymyśliłem, taki raczej taka krótka forma. Ogólnie teraz zacząłem się bawić sobie krótkimi formami. Podejrzewam, że dopiero w październiku one tak na dobre, mam wrażenie, że on się przesuwa. Tak, wędruje. Zdecydowanie. Czekajcie. Teraz przestał, jak trzymam stop. No jeszcze to wszystko wymaga poprawek. No. Będę musiał powiedzieć z chłopakami, czemu mi się to przesuwa. Czekajcie, trochę cofniemy. Oj, dobra, jest pełny. Ale to za pamięci może ustawię sobie zaraz dawkę oprysku. Więc tak to sobie wszystko wygląda. Ogólnie tutaj pododawałem jeszcze takie konfigi i mogę sobie demontować drzwi. No i wszystko to, co było w tej 60, tam w 19, jak ktoś oglądał Dziadowiznę, to widział, co ona potrafi. Dobra, czekajcie, bo mówiłem teraz tak o ustawieniu dawki. Gramy sobie na rolnictwie precyzyjnym. No, myślę, że 250 litrów na hektar będzie dość, bo jeszcze będę chciał na pewno, jak dałbym większą, to by to wszystko nam się w jednym oprysku, że tak powiem, zamkło. A pewnie jeszcze na wiosnę coś tutaj będę chciał podziałać na rzepaku. Czekajcie, bramę sobie muszę jeszcze otworzyć, to drzwi na razie nie zamykam. A, i w ogóle muszę strój zmienić do oprysku. Zapomniałem o najważniejszym.
No cóż, jak widać, no może różowych gumiaczków tutaj nie mam, nie jest to tak legendarny i wymowny strój, jak tutaj co niektórzy na YouTubie używają. Ale pamiętajcie, BHP przede wszystkim, tak więc mamy tutaj pełne wyposażenie do tego, żeby opryski. Tak naprawdę powinienem je już przyodziać, jak tankowałem tutaj tego RSM-a, no ale zapomniałem o tym totalnie. W ogóle tak dziwnie się gra na kamerze trzecioosobowej farmingu, powiem szczerze. Oj, dobra, zamykamy. No i co, no lecimy na pole. Mam nadzieję, że nie zbłądzę. Czekajcie, może o, mapkę sobie włączę, żebym się nie pomylił. Nic nie jedzie. A, mamy szczęście, nie jedzie żaden wiksiarz ani nic z tych rzeczy. No, nie złożyłem stopnia w ogóle. Dobra, piąteczka zapięta. Tak wiem, luz w kierownicy mam straszny. No niestety kierownica mówi, że ma dość. Mam nadzieję, że gdzieś tam do końca września, w październiku uda mi się <laughs> sfinalizować zakup w końcu i ją zmienić. Bo to, co tutaj się dzieje, to już naprawdę jest masakra jakaś. Tak w sumie to powinienem na światłach jechać, bo ja tak lubię grać realistycznie, ale nie wiem, jakoś tak jeżdżenie w farmingu na światłach w ciągu dnia tak cringe'owo bardzo wygląda. Dobrze, trafiliśmy w pole. A zmienię sobie kamerkę trochę na zewnętrzną. W sumie to musiałbym jeszcze dach zamknąć tutaj do tego oprysku. Tak hermetycznie się tutaj pozamykać. Nawozić będziemy w sumie z ręki, z palca, zwał jak zwał, nie dużo tutaj nawigacji, bo to pole jest tak naprawdę na dwa przejazdy, więc nie będzie problemu. Sami wiecie, jak się troszeczkę tak słabo się nawozi tutaj w farmingu właśnie, jeśli chodzi o opryski i sianie nawozu, bo po prostu między roślinami nie widać, w którym miejscu było siane, w którym nie, tak dlatego z reguły wolę używać jednak gdzieś tam tych linii pomocniczych. Wtedy nie ma takich mijaków nakładek, po prostu nie zajmuje to aż tyle czasu. Czekajcie, gdzieś to tutaj jest. A, to jest tu, dobra. A, bo tutaj obok też jest chyba rzepak posiany, dlatego tego tak nie widać. W każdym razie to jest moje pole. No i co, no rozkładamy się, ale nie tym klawiszem, tylko tym. No, chyba za blisko krzaków podjechałem zdecydowanie. Wiecie, sobie od razu cofnę. A, to jest właśnie wada, że ten opryskiwacz, on ma taki śmieszny system tutaj zaczepiania i bardzo, przynajmniej mi się dziwnie nim manewruje. Czekajcie, od razu zapamięci sobie tą belkę, bym musiał chyba trochę podnieść, bo jest zdecydowanie za nisko.
Powiem szczerze, nie wiem, nie znam się na opryskach, tak więc możliwe, że... Dobra, to mamy zamknięte. Myślę, że trójeczka będzie ok do pryskania. Może pojedziemy sobie z kamery zewnętrznie, po prostu łatwiej się będzie tutaj to napryskać. I lecimy z tematem. Tak więc już, no, tak jak mówiłem, gdzieś tam powoli zaczynam ogarniać courseplaya, żeby to miało ręce i nogi, tak więc za jakiś czas powinny się tutaj pojawić też inne maszyny w ruchu, tak więc wrócimy tak troszeczkę do korzeni, do tego, co gdzieś tam na Boćkowie właśnie zawsze było atutem serii, czyli po prostu jak ja sobie pracowałem, to gdzieś tam w tle jakieś maszyny też jeździłem, po prostu więcej się działo wtedy, to wszystko dużo fajniej wyglądało, bardziej klimat był po prostu w tej rozgrywce. Powiem szczerze, lubiłem tak po prostu grać w ten sposób. Jakoś to mi bardziej oddawało. Mam wrażenie, że sąsiad właśnie chyba zaczął wiercić, cholera, nie zdążyłem nagrywać. Mam nadzieję, że tego nie słychać. Tak, słychać jak boruje. Tak więc schrzaniłem sprawę. Brakło mi dosłownie 20 minut, żebym się wyrobił w czasie, no ale cóż, mówi się trudno, tak więc wiecie, co przechodzę teraz codziennie, przynajmniej słyszycie to. A tu trochę lancami krzaki zawadzimy. Powiem szczerze, zastanawiam się tutaj, bo to pole, ono taką łezką tutaj idzie od tej strony, bo tutaj jest takie oczko wodne, ta granica nie jest prosta. Zastanawiam się, czy po prostu jak zbiorę ten rzepak, czy nie spróbować wyprostować tutaj tego pola, jakoś tego nie wykarczować, nie odorać na prosto, żeby to bardziej wyglądało. Ale nie wiem, czy to tak się uda zrobić, jak sobie myślę. No i powiem szczerze, jedyną wadą tego precyzyjnego nawożenia jest to, że bardzo powoli ubywa oprysku. No i się zagadałem, prawie w słonecznik sąsiadowi wjechałem. Dobra, teraz by wypadało jakoś tutaj cofnąć w miarę zgrabnie. No i właśnie złamałem zestaw. Oj, teraz tak, teraz będę lancami napieprzał po słoneczniku sąsiadowym. Czekajcie, trochę od granicy odjadę, żeby tutaj tego drzewka nie złapać. Jak to w ogóle wygląda tak z kamery pierwszoosobowej, jak się tutaj jedzie z tym opryskiem? Powiem szczerze, bardzo ciężko jest ocenić, ile faktycznie od granicy jadę, żeby właśnie tutaj gdzieś po tych drzewkach, krzakach nie jeździć, nie robić mijaków, to dla mnie to jest za trudne, tak mi się przynajmniej wydaje. No może jakbym tutaj ścieżki agrotechniczne porobił, to wtedy bym sobie ścieżką jechał, by było troszeczkę inaczej. No i właśnie widzicie teraz na przykład pryskam po granicy, tak więc wracamy do kamery trzecioosobowej, będzie łatwiej, prościej i przyjemniej. Tak więc jak mówiłem, może jakbym gdzieś tam ogarnął jakieś ścieżki agrotechniczne, coś takiego, to byłoby to po prostu łatwiej wszystko ogarnąć. Zobaczymy, że w przyszłym sezonie będę się już bawił ścieżkami.
Bo też gdzieś tam miałem w planach tutaj w tym farmingu jeszcze troszeczkę się nim pobawić. No bardziej w 19 bardzo lubiłem właśnie na ścieżkach grać, tak więc gdzieś tam bym chciał właśnie w 22 kontynuować tę tradycję, tylko mam wrażenie, nie wiem, muszę zobaczyć, jak teraz te ścieżki wyglądają, bo w 19 właśnie był problem taki ze ścieżkami, że one były za szerokie i takimi małymi ciągnikami jak się grało, no to 60 była za wąska do tych ścieżek. I to też tak trochę cringe'owo wyglądało, w moim odczuciu przynajmniej. Tak więc dobra, my sobie dojeżdżamy do końca pola, zaraz się będę składał i wracał. Dobra, trzeba trochę odcofnąć. No i tak sobie to powiem, tak, zestaw wydaje mi się, że bardzo zgrabny wyszedł. Ogólnie z tej 60 jestem mega zadowolony i widać tam parę rzeczy jeszcze poprawiłem. W końcu tablica rejestracyjna wleciała, tak więc 60 jest znowu zarejestrowana. Tak więc można już na legalu w pełni po drogach sobie publicznie nią jeździć, tak więc to też jest na duży plus. Teraz, żeby tylko tutaj gałęzi nie zaczepić. Do tego tam jeszcze parę innych update'ików dodałem, tak, ale jeszcze nie jest tak w 100% skończona. Myślę, że tam gdzieś do końca września powinienem już ją tak w pełni ogarnąć. Gdzieś tam, żeby już na przyszłe serie też była z pozostałymi konfigami, tak więc tutaj pod tym względem, no myślę, że powoli zmierzamy ku końcowi. No i powoli będę brał się za 30, na którą też gdzieś tam ostrzę sobie zęby. Bo gdzieś tam na jakieś dziad serie typowe, no bez 30 to ciężko będzie. Oj. Tak, w tym momencie kikłem, jakby ktoś pytał, co się stało właśnie. No i dobra, my sobie będziemy podjeżdżać z powrotem na gospodarstwo. Tam pewnie podjadę z powrotem pod zbiornik RSM-u, żeby to wyładować, bo oprysków na razie żadnych nie planuję. No i cóż, no co tam jeszcze? Tak sobie mówię, no tak dzisiaj jestem totalnie nie, sorry, tak jestem totalnie nieprzygotowany do tego odcinka, nie miałem za bardzo, gdzieś tam miałem właśnie robić te zasiewy, ale stwierdziłem, że tak rzutem na taśmę zrobię te opryski, żeby gdzieś tam mi to wszystko się spinało w jedną całość. Tak więc mówię, no dzisiaj tak odcinek z tych bardziej nieogarniętych, nie to, żeby te poprzednie były bardziej jakieś spójne. A, tak więc cóż, o, nie wspomniałem o najważniejszym, w końcu, znaczy się w końcu, no już praktycznie dobiłem do tego progu, który miałem sprzed resetu kanału, czyli sprzed przejścia na nowy kanał, to co miałem na starym, czyli jesteśmy tam już gdzieś w okolicy 2,5 tysiąca subskrypcji, co bardzo mnie cieszy. Tak więc w niecały rok tak naprawdę dokonałem więcej niż na tamtym kanale przez 10 lat, tak więc tutaj naprawdę wielkie dzięki przede wszystkim dla was za waszą aktywność, bo to tak naprawdę bez was by tego wszystkiego nie było.
Dobra, ja sobie robię wysiadkę. No, tak widać, w końcu działają tutaj zegary też prawidłowo. 60 ostatnio, jak gdzieś tam robiłem jakiegoś shorta, to dopiero go montowałem, to zauważyłem, że szkiełka są białe. Tak więc takie się tutaj niedopatrzenia zdarzają. Oj, no nie, powiem wam, dziwnie to wygląda na tej kamerze. W ogóle sam ten sposób, jak ten chłopek chodzi, to tak widzicie, że on tak no nie ogarnia, biedny. Taki moonwalk czasami robi, inne dziwne rzeczy, no nie jest to GTA, powiem szczerze. Chociaż pamiętam, że GTA San Andreas CJ też tak dziwnie się poruszał. W każdym razie mi totalnie, tam był taki typowo konsolowy chyba ten hoodie. Totalnie mi to, powiem szczerze, nie leżało. O, mogę sobie oddalić trochę. Ale myślę, że teraz będzie jeszcze gorzej. Oj, dobra, czekajcie, sobie zmienię tą kamerę na taką standardową. Będzie łatwiej, prościej i przyjemniej. O, od razu lepiej, troszeczkę mur w domu. Jezu, kto to murował. O, i tak więc cóż, tak słowem podsumowania tutaj jeszcze popatrzę sobie na ten zbiorniczek. Całkiem ładny. Przyczepa. Też myślę, że będzie tutaj w miarę posadzić. Jeszcze nie jest tak w 100% skończona, jak widzicie, tutaj jeszcze balkon muszę przemalować, balustradę. Podeścik, ale to gdzieś tam myślę, że na dniach się to ogarnie. Tak więc cóż, no ja myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Tak więc jak zawsze na sam koniec wielkie dzięki dla tych, którzy dotrwali do końca, dla tych, którzy nie przewijają reklam. Podobno tacy też się zdarzają. A jak wiecie, im więcej, że tak powiem, przychodów biernych z tego kanału, tym lepiej, bo tym bardziej się on będzie rozwijał. Bo tak naprawdę tutaj to stanowisko, ono tak trochę jednak funduszy pożera, a gdzieś tam mam plany na dalszą rozbudowę. Mam bardzo fajny pomysł w głowie i gdzieś tam go będę chciał jeszcze w tym roku też zrealizować. Dobra, ja sobie może tutaj jednak będę manewrował na kamerze trzecioosobowej. Tak więc tak, a sąsiad widzę się rozkręca z tą wiertarką, tak więc reasumując, no dzisiaj to było na tyle. Trzymajcie się, na razie, hej. I oczywiście jak się podobało, to pamiętajcie zostawić jakiegoś suba, łapkę, coś takiego. Będzie miło. Tak więc trzymajcie się, bye.